Hej ekipa, witam was Staniu, witam was ponownie w Potion Craft. Ostatnio zatrzymaliśmy się w bardzo interesującym momencie. Zdobyliśmy sól pustki. Sól pustki, która zdecydowanie nam daje coś. Ale co to jest? Przyznaję, zupełnie nie wiem, bo do tego elementu w żadnym podejściu jeszcze nie doszedłem. Pora się przekonać, co daje sól pustki i co dzisiaj uda nam się jeszcze odkryć. Na wstępie przypominam nasze podsumowanie dnia 17 w chwili obecnej. To jest 111 mikstur, dwie substancje, 10 6 klientów i kasy, kasy, całą masę. Jak widzicie, 17 tysięcy już na koncie mielibyśmy, gdybyśmy ciągle oczywiście nie robili zakupów. Ale tak się nie da, bo tu ciągle coś się dzieje. Jeżeli chodzi o mapę alchemii, tej trochę już znamy. Tutaj mamy oczywiście podstawowe mikstury. Mamy także tutaj już troszkę więcej, typu jakieś limbo, jakieś byczka, tutaj mamy lewitację, niewidzialność, ale najbardziej dumny jestem z tej części, mamy halucynację i antymagii, więc sami widzicie i tak, i tu się potwierdza informacja, że to niebieskie, to jest właśnie granica mapy, za to podobno nie da się wyjść. Podobno. Może przyjdzie nam testować. Póki co też odkryliśmy w tej części nekromancję. Swoją drogą ciekawie tutaj się prezentuje, bo tu bardzo, bardzo ciasno to wszystko się jest umieszczone i widzę, że tak, tu jeszcze mamy jakąś obróconą miksturę, też jest nieidealnie w stosunku do tej, więc też będzie jakaś z tych lepszych, więc tutaj trzeba będzie się jeszcze pokusić, aby podejść. I jeszcze mamy zakres, żeby tu pójść na całkowicie zachód naszej mapy. No i całkowity wschód też by się przydało, bo też tego tutaj nie mamy. Dobra, ale kogoś tam do nas przybyło, a ja tego całkowicie to ostatnio zignorowałem. Potrzebuję mikstury, która pomoże mi szybciej uciekać przed strażnikami. Mikstura zwinności, panie, to akurat nie jest problem. Lewitacji to ja ci nie będę proponował, ale mikstura szybkości 12, 8, 1, kurczę. Czy nie mamy tego w automacie? Byłoby fajnie. O, mamy Powerade'a, super, no to zróbmy ci. Proszę. To będzie szybki deal, nie będę tutaj się zdawał. Właśnie miałem tutaj, mam sól pustki, stopniowo usuwa tworzoną ścieżkę. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się tworzy, więc póki co bazujemy na tym, co mamy. Oczywiście nasza reputacja minus 100. Całe same zło tego świata przychodzi do nas, żeby u nas się zaopatrywać. Co nawet jest ciekawe, bo poznajemy tą zupełnie inną drogę, tą drogę nie do końca zawsze oczywistą, którą nie zawsze możecie wy podjąć jako wasze dobre dusze. Zazwyczaj jesteśmy i staramy się pomagać albo wszystkim, bo zarabiamy najwięcej dzięki temu, albo pomagamy tylko tym dobrym, ignorując tych złych. A ja całkowicie tą ścieżkę w tym momencie robimy na zło, jak mi się ewentualnie odwiedzi, albo przynajmniej wbije poziom 8 na tyle, żebym mógł pozwolić sobie na odmowę, to się nad tym dalej będziemy zastanawiać. Póki co ładnie kasa nam wbija.
Potrzebuję mikstury do spowolnienia lub zatrzymania wozów podczas napadów. Mikstura mrozu? Słaba mikstura mrozu? Jeśli to możliwe, ograniczyć do jednego z rodzajów składnika. Nie potrzebuję tej mikstury, czyli mikstura mrozu ci nie odpowiada. Spowolnienie lub zatrzymanie. No kleistej żadnej mikstury nie mam kleju. Nawet nie wiem, czy taka w sumie jest. Chyba że poczekajcie, możemy tutaj ochrona przed trucizną, pioruny, ogniem, mrozem. A jest! Klejenie. Czyli jest miksturka do klejenia. Kto wie, czy to nie będzie mikstura, która będzie pozwalała nam tutaj. Jeżeli tutaj mamy miksturkę, a to może będzie to? Czy mamy jakieś kamienie, które by nam tam pozwoliły przejść? Poczekajcie, jak gdzieś tutaj pamiętam miałem kamienie chmurowy. Ale to tylko chmurowy mam? A, jeszcze ognisty cytryn. Bo tak, bo były te niebieskie, tylko ja w końcu ich nie kupiłem. No tak, zapomniałem. Dobra, no to nic, robimy to spowolnienie. W takim razie na szybkości sądzę, że jak najbardziej, bo tutaj nie ma co, chyba że mam jakieś miksturę, mam spowolnienie. Sprinter, a nie, to sprinter. Szybkość, niewidzialność, ok. Ale to w takim razie my musimy pójść terrarium. Terrarium tradycyjnie w tym kierunku. Więc ja tą miksturę uważę na szybko. Mamy miksturę poziom trzeci, spowolnienie, bardzo dobrze. No trochę tych składników poszło, więc na pewno to nie jest na bazie jednego składnika. Tak dobrze nie ma, sorry Winnetou. Ale mimo wszystko nie targujmy się za więcej niż 200. Broń wysokie, o jedzeniu teraz porozmawiamy. Zdecydowanie jedzenie też może być tutaj w naszej puli dostępne, żeby kasy więcej wyciągnąć. Chcę wyciągać jak najwięcej z nich, z tych złoli. Jakby nie było w końcu złoto, ma podobno kasę, jest w zasięgu dóbr nie, i nie tylko. W takim razie mamy to. Potrzebuję mikstury do podpalania ludzi. Lubię, gdy mikstury mają prosty skład, zapłacę więcej, jeśli użyjesz maksymalnie jednego rodzaju składnika. No i kolejna z jednym składnikiem. Wy naprawdę nie wiecie, jak ciężka jest nasza alchemia, że wy takie wymagania stawiacie. Naprawdę? Naprawdę? Dobra, zobaczmy, co jesteśmy w stanie zrobić. Tutaj spoko, sierkopłastnikiem, tym raczej nie pomogę. Tutaj standardowo w sumie mógłbym ogniem dzwonkiem polecić. Polecimy w takim razie ogniem dzwonkiem. Nie wiem, czy to nie bardzo nie skręci. Będzie prawdopodobnie mikstura troszkę słabsza, obstawiam przez to, ale spróbujemy wyciągnąć jak najwięcej się da z tej mikstury. Więc kilka ogniodzwonków musimy oczywiście użyć, bez tego, aby obyć się nie może. Chyba że nawet uda nam się. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Póki co ogień, podpalić kogoś, no niezła historia. Pani zdecydowanie ma jakieś ambicje, ale zobaczymy, co z tych ambicji wyjdzie.
Ej, tak, tu już leci w dół, więc to już nic więcej nie wyciągnę z tego miejsca, więc jak widzicie, to jest max, które mogę wyciągnąć, chyba że wiecie co? To tak, właśnie składnikiem też będzie sól pustki, więc no, chciałem przetestować tą sól pustki, ale chyba nic mi to nie da, bo sól pustki też jest składnikiem de facto, więc drugi poziom musi chyba styknąć. Ukończmy tą miksturę. Proszę bardzo, masz dwuskładnikową 222, nawet ładnie, ładnie, więc wytargujmy jeszcze więcej. O bogactwie pogadajmy, jakichś kielichach, złotach, pierścieniach i tym podobnych monetach. No dlaczego ja? Dobra, za 51 więcej, dobre i to. Trzymamy ładnie. No na razie poziom teraz bardzo powoli się nabija, takie życie. Ale póki co musimy kupić bazę, olej, albedo zrobić, a albedo z tego co pamiętacie, to nie jest prosta rzecz, bo to już naprawdę wymaga tych składników od nas zdecydowanie więcej. Na pewno musimy mieć więcej tutaj w repertuarze naszych składników docelowych, ale póki co lećmy jeszcze, pozarabiajmy, pohandlujmy. Potrzebuję mikstury many, aby móc wzywać demony. Mikstura many. Mikstura many, demony, proszę bardzo, już się robi. Mikstura many, mamy gwiezdny pył. Aha, miałem, znaczy, a tutaj ewentualnie mana dla mamony. O, to możemy uważyć jedną miksturę. Zobaczmy jeszcze ewentualnie, czy z tego miejsca mogę coś zrobić. Nie, tu już nic nie mogę zrobić, więc mana dla mamony. Proszę bardzo. Uważmy tą recepturę. Składników tam jest troszkę, ale trudno. Bywa. Nie masz wymagań co do ilości składników, więc bardzo fajnie. Szkoda, że piorunomany nie chciałeś. A może pióromanę? Nie? Ej, no to gardzi. Gardzi. Targujmy się oczywiście niezmiennie. Skrytobójstwo, minerały. O minerałach pan czarodziej chce porozmawiać. Te golemy wzywać, ale o minerałach to mało co wie, więc pewnie go puścimy z torbami, chociaż na 63+. I mamy 221, bardzo dobrze. Muszę sprawić, by pewna ktoś uciął sobie drzemkę, zapewniając mi dość czasu, by zapoznać się z jego tajną korespondencją. Masz może miksturę na tę okoliczność? A, droga pani, ja bym nie miał. Tylko ja sobie zorientuję, czy sen... Nie, wszystko jest pozbierane, bo dawno nie było resetu dnia, bo de facto tak zaczęliśmy tutaj mocno eksperymentować, że i na to nie było czasu, ale sen kochanka jest dla nas niedostępny. To trochę utrudnia nam pracę. Droga pani, skoro sen kochanka niedostępny, to my polecimy tradycyjnie tymi oto składnikami.
Więc zróbmy to raz. Zróbmy to dwa. I chciałbym w przyszłości zobaczyć na przykład ulepszenie naszego moździerza albo ulepszenie naszego kociołka. Wprawdzie nie tak jakieś automatyczne, nie, żadne z czarami, ale mimo wszystko chciałbym zobaczyć, że możemy poulepszać te rzeczy, które tutaj zakupujemy. Na razie tylko jedną, jedyną rzeczą, jaką możemy ulepszyć, to jest de facto nasz stół, znaczy maszyna alchemiczna. No troszkę tego jest mało. Chciałbym zobaczyć więcej. Zdecydowanie więcej. Tutaj podbijemy temperatury trochę. Czekajcie, wysuniemy się maksymalnie jak się tylko da. O, i to jest super. Miejscówka, żeby wystartować i to pójdziemy tutaj. Lodowy owoc, dziwnogrzyb, to na pewno nie te rzeczy. Pójdziemy w te kierunki. Owój ładnie się prezentuje. I lodowy owoc też się ładnie prezentuje. Dobra, użyjemy na razie powoju, bo tego akurat mamy więcej. Tu mogę sobie rozcieńczyć zawsze, więc mogę zrobić tak. Podlecę troszkę te klimaty. O, pięknie weszło. I tutaj ciach 60. I teraz jakbym użył powoju tylko przy rozcieńczeniu, to powinno nam pozwolić wydostać jeszcze dalej, albo coś bardziej, bardziej intensywnego. No nie bardzo, jest to. <laughs> Tak, bo to jest zdecydowanie za słabe, to jest tak nas kieruje. A tutaj mamy, no tylko powój nas ratuje. Tylko i wyłącznie. Lecimy maksymalnie na sen. Czy się to trzeba rozcieńczyć? Oj, chyba jednak za mocno tu jesteśmy włożeni w to. Więc spróbujmy jeszcze bardziej. Ciach, szybko. Dobrze. I teraz, tutaj jest sól pustki. Podobno usuwa ścieżkę, czyli co? Ta sól pustki teraz pozwoli mi to usunąć, żebym się dalej nie wywijał tu. I z tego miejsca gdzieś wystartować dalej. Bo tak to musiałbym z tego miejsca startować, a tak bym chciał. To tu idzie w dół. Czy w ogóle mam coś, co mi pomoże z tego miejsca wystartować do góry? Nie widzę, żeby bardzo było. Ewentualnie tego użyć. No w sumie tak możemy zagrać. Słuchajcie, dobra, to nie, to ja to robię do końca. Nie będę kombinował. I to użyję w standardowej recepturze. Takiej. I możemy dzięki temu zagrać więcej. O, i to będzie idealna mikstura. Wprawdzie to nie będzie sen kochanka, ale też będzie... Przynajmniej powinno być, no już się bałem, że nie będzie trzeciego poziomu. Powinno być mikstura senna.
Ukończmy tą miksturę i szybko mamy to zrobione, proszę. Droga pani, targujmy się. Nie mówiłem, że cenę ponad 200 już jest ta cena, więc jest spoko. Bogactwo? No niech będzie bogactwo, o bogactwo pogadamy, bo chcemy być bogaci, więc temat musimy mieć obcykany. Kto by nie chciał być bogaty, tak? 310 mamy i mamy wszystkich zrobionych. Na dzień dzisiejszy dziękuję, zamykamy sklep. Dzisiaj wszystko jest obstawione, albedo wprawdzie nam nic nie wskakuje. No i ta baza olej. Odór, śliskość, klejenie. No ciekawie, ciekawie się zapowiada. Kończmy ten dzień z dobrym wynikiem. 19 popularności na 150. Według mnie jest super. Potrzeba nam więcej. Zapisano, super. Zobaczmy, co nam wzrosło. Ogniodzwonki, wiatrokwiaty, wodokwiaty, wiatrokwiaty to są, przepraszam, to są wiatrokwiaty i wodokwiaty, okej. A to się nazywa, to są składniki, żywoliście. Dobra. Tu jeszcze mamy grzybów jakieś parę. Wszystko? Wszystko. I jak tam punktacja? O, będzie co zbierać. Słuchajcie, o, tutaj nawet mam potrójne. Ładnie, ładnie. I teraz ciągle się tam zastanawiam, czy odkrywać to, czy to. No chyba to, bo to daje nam de facto szybszy przyrost pozostałych punktacji, tak? Więc to też byłoby super. Im więcej zielonego, tym lepiej dla nas. Ale dobra, idziemy. Kogo nas wieje? O, witamy. Witaj, alchemiku. Potrzebuję specjalnych grzybów do pewnego rytuału. Zwykle wracają w tym samym czasie, ale jeszcze ich nie ma. Potrzebuję ich teraz. Miałem więc nadzieję, że uda mi się przyspieszyć ich porost. Masz może na tą miksturę? A wyczaruj sobie te grzyby. Nie znam takich zaklęć. Jestem starą leśną czarownicą. Znam się całkiem na innym fachu. Inny fach, inny fach. Dobra, skoro tak, ty się nie znasz na tym, to ja się znam na tym, co trzeba. Mikstura szybkiego wzrostu. Mamy chyba potrójne czyszczenie. To nie. Tu jest 30. Aha, dobra, to są różne mikstury. Czyli nie mamy szybkiego wzrostu. To my to robimy. Na to wygląda, że nie miałem składników, żeby to dopracować, ale to nie ma problemu na to. Żywoliścia w takim razie użyjemy. Na tę potrzebę lokalną, nie ma problemu. I teraz drugi żywolistek. Tak. Wymagań tam nie miałeś dodatkowych? Nie, nie miałeś żadnych, więc super. Lecimy. No, punktów widzę, że zgarniamy tyle, co nic praktycznie. Tutaj jakbyśmy pociągnęli w tą, to nic nam nie daje. Tak, tak, tak. O, ale to by nam ładnie dało, tylko niestety tam wchodzimy później w teren niebezpieczny. To i tak jest od tego wyjście, słuchajcie. To i tak od tego mamy możliwość, przecież nie musimy tego. Jak dobrze pójdzie.
Wejdziemy tutaj na teren. Tak, to powinno się nawet udać. To robimy do końca. Jeżeli dobrze to rozegram. Trzymajcie kciuki, bo jak nie, to będzie dziko. Weźmiemy tu. Wchodzimy na to. Tu podgrzewamy. Jak dobrze przymierzymy. Te punkty teraz tam mnie nie interesują. Ale tutaj bardziej mnie to interesuje. O, właśnie. I teraz możemy iść. A i tak punkty zgarnam. A, i to jest bardzo dobra droga. Jak widzicie. I teraz dolewamy. Odrobinkę jeszcze. I mamy. Ważymy, ważymy i uważyliśmy super miksturę. Sądzę, że na takie buteleczkę weźmiemy sobie stąd takie coś i listka zmienimy. Tu jest listek, a coś innego. Szybki wzrost, mówicie? Sądzę, że to będzie dobre. Więc ok. I mamy miksturę, się nazywa Fasolka Olbrzymów. Oczywiście w nawiązaniu do bajki Jaś i zaczarowana fasola, czy chyba jakoś inaczej mu było. W każdym razie niech będzie fasolka olbrzymów. Zapisujemy recepturę, ukończmy ją. Moja droga czarodziejko, mamy coś dla ciebie idealnego. Choć w sumie miałem silna mikstura wzrostu, ale mamy to. Fasolka olbrzymów dla ciebie. No, idealna? Oczywiście, u mnie tylko idealne mikstury. Więc o magii porozmawiajmy. Czarodziejko, zobaczymy, co się znasz na tej magii. Pewnie tutaj widzę, tak licho za 200. Dobrze. Pozdrowienia, dzisiaj potrzebuję kwasu, nie zawiedź mnie. Była dwa razy trucizna, teraz kwas? No dobrze. Ale chyba do kwasu to my coś mamy tutaj. Prosty czyścioch, nie, to był prosty czyścioch, czyli zatrucie poziom trzeci. A tobie się marzy kwas. No to wyzwanie dla nas rzuciłeś, mój drogi. Tutaj mamy terrarię i ogniozłonki. A mamy tych 8 smrodowików. No to nic, zrobimy w takim razie nową miksturę. Do kwasu mamy tu się dostać. Nawet ładnie, bo będziemy mieć drogę bardzo przyjemną. Więc użyjemy. Moczarogrzyby to nie. Mułogrzyby raczej też nie. No powiem wam szczerze, że też zapowiadał się lepiej. Ha.
Zaczynamy w takim razie z tych. Chyba że pójdziemy z tych. Dobra, spróbujemy tak. Najpierw to, żeby zgarnąć punkty. Rzucamy do gara. Teraz stąd lecimy z tym. Znowu do gara. Tutaj zgarniemy te punkty. Później pójdziemy ogniem. Na przykład takim żaroziele. Bardzo pięknie nam zgarnie punkty. To jest żaroziele tutaj. Chyba że... Nie, dobrze. Jest tak, jak ja chcę. Mamy tutaj, teraz tak, pójdziemy tą ścieżką nas cofnie, więc nie chcemy. Poszlibyśmy bardziej tym nie, ale to jest pięknie się prezentuje. Mamy skórki z bananów. <laughs> Dobrze, czyli tak. Nie wiem, czy nas tutaj nie przypiecze. A, minimalnie. I teraz tak, to nie, to nie, to nie, to słabo, to wszystko słabe. Siarkopłastnik, słabe, słabe, słabe. Znaczy tak, w sumie gdyby pójść z tym i później terrarium pociągnąć, to miałoby sens. Bo terraria jak nam prowadzi w prawo osło, więc musimy się bardziej przesunąć. By nam terraria nam wjechała. Super, i teraz terrarium. No, ładnie to się tutaj na kwas wejdzie. I elegancko. I o to chodziło. Poproszę ten kwas wzmocnić tak jak trzeba. Się rozcieńczymy troszkę wodą. Ciekawy jestem tej bazy olej. Jak ona będzie nam działać inaczej, czy to będzie jakiś po prostu dodatek, będzie nas wzmacniać? Może uda nam się dzisiaj ją zakupić. Byłoby bardzo fajnie. Przekonać się w końcu, jak ona tutaj działa. Mamy kwas 3. Super. Składników też bardzo dużo nie wydałem. Więc możemy zapisać recepturę. Zmienimy buteleczkę. Może być taka. Choć nie, taka jest spoko. Tak, tak, tak. Kwasoziele. Kwasoziele. Zapisujemy, ukończymy i proszę, dla ciebie mikstura kwas. No oczywiście targujemy się. Mamy skrytobójstwo, bogactwo. Dobra, niech będzie skrytobójstwo, bo chcemy jak najwięcej, 124 możemy wyciągnąć z tego. Nie jest to wcale mała kwota, więc mamy to, ładnie.
Muszę coś ukraść, a jednym sposobem, by się do tego dostać, jest wzbicie się w powietrze. Masz jakiś pomysł? Oho, droga pani, ja bym nie miał. Ja bym nie miał. Niewidzialny sprinter, ale no brakuje składników. Czego nam brakuje? Sennego buraka. Jeden, jedyny składnik, który nam dałby drogę do lewitacji. No niestety, ale w takim razie my musimy tą drogę samodzielnie pokonać. Polecimy na początku z tym piórokwiaty. Sądzę, że jak najbardziej będzie to przydatne. Dorzucimy dodatkowo do tego miksturę ekstra szybkości. Szybkie wzbicie się w powietrze, więc szybkość i latanie, tak? <laughs> Mamy dwa. Super. Teraz tak, użyjemy teraz tego składnika. Polecimy 3. I tutaj wbijemy dwójeczkę sobie na tym poziomie. Podbijmy. Mam nadzieję, że się pani o to nikt nie pogniewa, ale miała być szybkie wzbicie się, tak? No to sorry. <laughs> I to powinno nam wystarczyć do maksymalnego wymaksowania tego wszystkiego. A że ja nie chcę iść w kołowrotki, ja pójdę... No nie, no tutaj nie będę kombinował z tym. Maksujemy to, bo nam zależy na miksturze. A te książki się po drodze zbierze. Będzie potrzeba. Pyk, dziękuję. A teraz tu czy tu? Czy może coś... O, to ładnie się zapowiadało. No ja bym się wzbił jeszcze mimo wszystko do góry. I wtedy użył ognistych. Ogarniamy, ładnie weszły punkciki. Teraz użyj ognistych. Jak najbardziej tak. Nawet na miejscu to będzie. Ok, gdyby było trzeba coś wymaksować, to podbijamy troszkę. Oj, chyba nie wiem, czy nie za daleko poleciałem. Ta. Troszkę za daleko. No dobrze. Mam nadzieję, że to zadowoli drogą panią. Mamy to. Ukończmy. Do mikstury do poprawy więcej nie zapisuję. Ale mam szybkość i lewitacja. Za lepszy efekt. No nie, no nie. Bierzesz, nie ma już lepszego efektu. O alkoholu porozmawiamy. Przy alkoholu o tym możemy porozmawiać. Jak jest ciężki zawód alchemika, ale mam 560. No proszę, ładnie. O, i pan grzybiarz, miło, miło witać. Witaj, pohandlujmy, grzybów nigdy nie za wiele. Czym się zajmujesz, gdy nie zbierasz grzybów?
Odpoczynkiem. Siedzę w lesie, leśnej chatce, piję grzybową herbatkę i piszę pamiętnik. Czasem spaceruję i karmię wiewiórki. Myślałem, że karmisz grzyby. <laughs> Dobrze, pokaż mi swój towar. Co my to mamy? Mamy tak. Siodło driad. Tego mamy 14. Smrodowika. A reszta to jest drożyzna, mułogrzyby, dziwnogrzyby. Suknia upiora. Wow, wygląda trochę jak duch, a trochę jak spódnica. Ojeju. Kto to wymyślił? Wodogrzybnia. O, jakie ładne. Mokre i przyjemne w dotyku. <laughs> Wolę coś innego i przyjemnego w dotyku niż tak grzyby. Okej, ale dobra. Wiedźmo grzyby kupujemy na full. Siodło to nie, ale tych bym smrodowika może. W końcu mnie stać, tak? Suknia upiora. Czemu nie? Ile mamy? 30 tych. To jeszcze tych siodło driad może bym wykorzystał? Przyjdzie nam kiedyś do czegoś użyć? Lepiej mieć niż nie mieć, tak? Ewentualnie jeszcze tego dorzuciłbym jednego dla równowagi. Siarko pasting. A, dorzućmy. Z 2000 i tak wytargujemy więcej. <laughs> Nie poddajemy się, tak? Grzyby, pogoda. O pogodzie pogadajmy. Czemu nie? O, ostatnio śniegi nie dopisały nam. Więc możemy pogadać, jak pomarudzić, jak to złe śniegi nie spadły na Wigilię i na Sylwestra. I mamy. Udało się, no widzicie, zagadaliśmy o tym, jak jest zła pogoda, więc od razu lepiej. I nowi. Żelarzu, czy masz może miksturę, która pomoże mi posklejać zniszczony pancerz? Sklejenie? Zapłacę dodatkowo za miksturę, uważam, z jednego rodzaju składnika. Panie, ja nawet nie wiem, gdzie jest klej. <laughs> Czy jest takie coś jak sklejenie? Klejenie, tak. Klejenie, mówicie. O, tu się zaczyna zabawa. To ci się zaczyna zabawa, czyli co? To będzie taki kierunek tu? Jak myślicie? To będzie ta mikstura tutaj skryta? Tylko tam się dostać? W tym momencie nie mamy jak. To jest smutek. Chyba że ten naokoło jakoś będzie droga. Ewentualnie gdzieś tutaj może klejenie będzie. Ale obstawiam nie, raczej tutaj będzie to, ten kto klejenie. Nawet będzie gdzieś tak obrócony, więc kto wie, czy właśnie to nie jest tu. No nic, no nic, trzeba będzie to sprawdzić. No ale cóż, byłoby to zbyt piękne i zbyt oczywiste, gdybym teraz jeszcze poszukiwał tego sklejenia. Dlatego też dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie z Potion Craft was de facto nie znudziło, bo de facto nic tam ciekawego mogło nie być, ale może jednak było coś, co was rozbawiło, ucieszyło. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!